Czy witajcie, z tej strony Szymon Chałupka i my widzimy się tym razem w czwartek, ponieważ to jest kolejny film, w którym będę podsumowywał kolejną część projektu, w sensie kolejną edycję projektu. Tym razem to była edycja pod nazwą hashtag wakacje. Wakacje się skończyły i myślę, że to jest teraz najlepszy czas, kiedy wróciliśmy do szkoły, za niedługo na uczelnię albo być może do pracy, żeby wspomnieć sobie tę piękne chwilę. No i słuchajcie, wybraliśmy trzy filmy, które wy wysyłaliście i te trzy filmy w dzisiejszym odcinku na tym kanale chcę wam pokazać. No i słuchajcie, zaczynamy od pierwszego filmu. Na pierwszym miejscu film Jacka. Tak naprawdę dlaczego pierwsze miejsce? Przede wszystkim dostosowanie filmu, w sensie wideo pod muzykę. Po drugie, ta piosenka to jest jedna z moich ostatnio ulubionych piosenek. Oczywiście to jest taki pół żart, pół serio. To nie jest tak, że podoba mi się piosenka i przez to jest pierwsze miejsce. Przede wszystkim chyba najważniejsze jest to, że ruch kamery jest bardzo fajny, ale najważniejsze i co spowodowało, że na pierwszym miejscu jest ten film, to fakt, że po prostu wszystko jest tutaj fajnie dostosowane pod muzykę. Muzyka jest właśnie wakacyjna, nawet są tam rzeczy, w sensie obrazek zgodny ze słowami z tej właśnie piosenki, więc tak naprawdę ta praca musiała, musiała znaleźć się na pierwszym miejscu. Oczywiście możemy momentami doczepić się gdzieś tam do jakichś delikatnych mikroruchów tej kamery, które nie powinny wystąpić, do jakiegoś tam bujania się, góra-dół, ale tak naprawdę summa summarum, gdy sobie obejrzymy tą niecałą minutkę, no to jakby no wracamy chwilami do tych wakacji, pomimo tego, że to nie były na przykład moje ani twoje wakacje, to myślę, że możemy stać się częścią wspomnień Jacka. Albo no coś w tym stylu, no. Na drugim miejscu mamy film Krzyśka i film jest mi znany, ponieważ to miejsce jest mi znane ze względu na to, że bujam się w tych okolicach, jest to Sielpia, to taka jako ciekawostka, jakby od razu rzuciła nam się w oczy. Znam to miejsce, wiem jak ono wygląda i uważam, że przedstawienie tego miejsca w taki, a nie inny sposób w tym filmie jest bardzo fajne. Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę pokazane są najlepsze miejsca z tego miejsca i przede wszystkim nie czuć tego, że to jest gdzieś tam spontaniczny wypad, tylko tak naprawdę czuć, że jest to gdzieś tam troszeczkę dłuższa chwila. W sensie często jest tak, że oglądamy filmy ludzi, którzy jadą wow na dwa tygodnie, no ale tego nie czuć po tym filmie. Tutaj natomiast mam wrażenie, że jest na odwrót, że był to właśnie jakiś tam spontaniczny wypad i mam wrażenie, jakby to tam się toczyło już dłuższy czas. Technicznie jest wiele, wiele błędów, jest wiele, wiele utrat jakości, nie ma tutaj jakiejś, jakiegoś super sprzętu. I tak naprawdę najważniejsza kwestia, dostosowanie muzyki, emocji pod obrazek i przede wszystkim właśnie pokazanie tych takich najszczerszych emocji, które towarzyszą nam zazwyczaj przy wspomnień wakacji, czyli radość, być może właśnie gdzieś tam jakieś piweczko, woda, jakieś tam kąpanie się i tak dalej. To są rzeczy fajne. I tutaj właśnie ten film znajduje się na drugim miejscu właśnie przez to, że posiada on wielki taki, wielką taką skrzynię wspomnień, która została otworzona i jakby jak, jak ja najbardziej jakby w to wchodzę, w tą skrzynię i bardzo się cieszę, że ten film został zgłoszony do hashtag wakacje. I słuchajcie, na trzecim miejscu film Krzyśka, jest to chyba najbardziej filmowo wannabe film w tym dzisiejszym zestawieniu. Przede wszystkim znalazł się tutaj przez to, że Krzysiek widać, że długo przysiadł przy tym, żeby wszystko tam dostosować pod muzykę, żeby wszystko miało taki bardzo fajny flow. Jest wiele, wiele, wiele przejść, które robią pozytywne wrażenie, nie do końca czasem jakby trafiają w mój gust, ale i tak jakby chcę docenić tą pracę przez to, że tam wszystko jest zrobione w punkt. Tak naprawdę po obejrzeniu tego filmu w porównaniu do dwóch poprzednich, gdzie mamy po prostu zwykłe takie wspominki z wakacji bardzo fajnie zmontowane, to tutaj mam wrażenie, jakbym oglądał jakiś amerykański trailer i ja osobiście uważam to za ogromną zaletę tego, te, tego filmu. Przede wszystkim można by było tutaj popracować nad kolorem, nad tym, żeby te przejścia nie za bardzo wpływały na ten kolor, żeby tego nie, nie psuły. Można by było troszeczkę odpuścić momentami z niektórym kadrowaniem, z niektórym zoomowaniem, takim już na siłę, takim mocnym, mocnym, nachalnym wręcz. Ale tak naprawdę finalny odbiór właśnie jest taki, że mamy wrażenie, że to jest jakaś zapowiedź czegoś dłuższego. I to też trzeba potrafić i to też jest ciężko zrobić na wakacjach. Przynajmniej ja tak uważam, ze względu na to, że bardziej chcemy skupiać się na tym, żeby sobie odpocząć, a nie żeby na przykład kręcić jakieś mega tam ujęcia, jakieś hyperlapsy, timelapsy, żeby bawić się jeszcze w jakieś tam układanie pewnych scen. Chociaż mam wrażenie, że to jest tutaj raczej kwestia spontaniczna. No, to by było tyle, słuchajcie. Trzecia, trzecia praca, która robi mega, mega wrażenie i musiała znaleźć się na tym miejscu. No i co, słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani kolejnymi projektami hashtag, to koniecznie dołączcie do grupy Filmujemy na Facebooku. Też bym was prosił, żebyście komunikowali innym ludziom na tej grupie, że jest taki kanał jak Filmujemy, bo niestety mam wrażenie i co ostatnio też kilka osób z grupy potwierdziło, w ogóle nie wiedziały o tym, że jest kanał Filmujemy. Wpadajcie na mojego Instagrama, żeby zobaczyć sobie, jak wygląda tu wszystko w moim życiu, gdzie jestem i tak dalej, bo często jest tak, że jestem blisko was i jesteście w szoku, a to dowiecie się po Instagramie. No i co? Jeżeli nie oglądasz Filmujemy, to zachęcam cię do zostania na dłużej, no i do zostawienia subskrypcji oraz łapy w górę pod tym filmem albo na tym kanale. Tak, trzymajcie się, na razie, cześć.